Kiedy mój brat złamał mi żebra, a rodzice kazali mi milczeć, myślałem, że świat się skończył. Ale gdy mój lekarz odmówił zachowania ciszy, zrozumiałem, że dopiero się zaczął. Leżę teraz w szpitalnym łóżku, słuchając jednostajnego sygnału monitora, który liczy moje uderzenia serca. Każdy oddech to ból przeszywający klatkę piersiową jak gorący nóż. Ale to nie fizyczny ból sprawia, że czuję się jak rozpadający się na kawałki. To coś znacznie gorszego. Świadomość, że ludzie, którym najbardziej ufałem, właśnie mnie zdradzili. 6 godzin temu siedziałem w gabinecie doktora Kowalskiego, zaciskając zęby, gdy jego dłonie delikatnie badały moje żebra. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Wiedziałem, że są złamane. Czułem to od 3 dni, odkąd Marcin pchnął mnie tak mocno, że upadłem na krawędź schodów. Ale rodzice kazali mi kłamać. Pamiętam każde słowo tej rozmowy, którą podsłuchałem przez szparę w drzwiach do salonu. Mama płakała. Tata mówił o rodzinie, o tym, że nie możemy pozwolić, żeby jeden incydent zniszczył przyszłość Marcina. Mówiłby o studiach medycznych mojego brata, o stypendium, o tym, że wszyscy popełniają błędy, że ja jestem silny, że to się zagoi, że nikt nie musi wiedzieć. Ale doktor Kowalski spojrzał mi prosto w oczy, gdy wykręcałem się, że spadłem z roweru. Jego wzrok był łagodny, ale zdecydowany. Nie uwierzył ani na sekundę w moją historyjkę o wypadku. I wtedy powiedział coś, co zmieniło wszystko. Powiedział, że ma obowiązek zgłosić to na policję. Moje serce zatrzymało się na moment. Czułem, jak krew odpływa mi z twarzy. W głowie słyszałem głos taty. Jesteś odpowiedzialny za rodzinę. Jesteś starszym synem. Musisz chronić swojego brata. Ale doktor Kowalski kontynuował. Mówił o procedurach, o tym, że przemoc domowa jest przestępstwem, niezależnie od tego, kto jest sprawcą. Że nie może ignorować oczywistych śladów pobicia. Że jego hipokratesowa przysięga zobowiązuje go do ochrony pacjenta. Mnie. Próbowałem go powstrzymać, błagałem, tłumaczyłem o studiach Marcina, o rodzinie, ale on tylko pokręcił głową. Powiedział, że rozumie moją sytuację, ale że prawo jest prawem i że jego sumienie nie pozwoli mu udawać, że nic nie widział. Teraz leżę tu i czuję, jak wszystko się zmienia. Za kilka godzin policja będzie rozmawiać z Marcinem. Za kilka godzin cała nasza rodzina dowie się, że ich plan legł w gruzach. Ale to, co czuję, to nie strach. To coś o wiele bardziej prymitywnego i satysfakcjonującego. To zimna furia, która rozprzestrzenia się po moim ciele jak lód w żyłach. Po raz pierwszy od 3 dni mogę myśleć jasno. Marcin zawsze był złotym dzieckiem. Perfekcyjny syn, który nigdy nie sprawiał problemów. Zawsze miał najlepsze stopnie. Zawsze wiedział, co powiedzieć. A ja byłem tym drugim.
Tym, który musi ustąpić, zrozumieć, przeprosić za wszystko, co idzie nie tak. Pamiętam pierwszą sytuację, gdy Marcin mnie uderzył. Miałem 12 lat, on 16. Rzucił we mnie ciężkim podręcznikiem, bo zmieniłem kanał telewizyjny bez pytania. Gdy poszedłem płakać do mamy, ona zapytała, co zrobiłem, że Marcin się zdenerwował. Od tego momentu zaczęło się to spiralne schodzenie w dół. Każdy jego wybuch złości był jakoś usprawiedliwiany. Stres przed egzaminami, napięcie związane ze studiami, ciśnienie ze strony rodziców. Zawsze znajdowała się przyczyna, dla której ja byłem problemem, a nie on. Ale 3 dni temu przekroczył granicę. Pokłóciliśmy się o coś błahego. O to, że użyłem jego ręcznika. Jego twarz zmieniła się w sposób, którego nigdy nie zapomnę. Oczy zwęziły mu się do szczelin, a usta wykrzywił w grymasie czystej nienawiści. Pchnął mnie z taką siłą, że straciłem równowagę. Pamiętam uczucie spadania, a potem ten przeszywający ból, gdy moje żebra uderzyły o krawędź schodów. Dźwięk, który wydały, suchy trzask, odbija się w mojej głowie do tej pory. Marcin przez moment wyglądał na przerażonego, ale tylko przez moment. Zanim zdążyłem się podnieść, już układał w głowie wersję wydarzeń. Już planował, jak powie rodzicom, że to był wypadek, że potknąłem się, że sam jestem sobie winien. I rodzice mu uwierzyli. Albo może po prostu chcieli uwierzyć. Może było im łatwiej myśleć, że ich syn nie jest zdolny do takiej przemocy. Może woleli chronić swój wyidealizowany obraz rodziny, niż zmierzyć się z rzeczywistością. Przez 3 dni hodowałem w sobie ten ból. Nie tylko fizyczny, ale coś znacznie gorszego. Poczucie całkowitej bezradności. Świadomość, że nawet gdy zostałem skrzywdzony, nadal jestem tym, który ma milczeć i cierpieć. Ale teraz już nie muszę. Doktor Kowalski nie tylko zgłosił sprawę na policję. Udokumentował wszystko. Zdjęcia moich żeber, opis obrażeń, szczegółowy raport o tym, że urazy są niezgodne z moim opisem wypadku. Powiedział mi, że sporządzi pełną dokumentację medyczną, która stanie się dowodem w sprawie. Po raz pierwszy ktoś mi uwierzył. Po raz pierwszy ktoś stanął po mojej stronie. Czuję, jak adrenalina pulsuje w moich żyłach. Za kilka godzin świat Marcina legnie w gruzach, tak jak moje żebra 3 dni temu. Jego wymarzone studia medyczne, jego stypendium, jego perfekcyjny wizerunek, wszystko to zostanie zburzone przez jedną telefon do policji. I ja będę na to patrzył z pierwszego rzędu. Ale żeby być fair, nie planowałem tego. To nie była moja zemsta. To była sprawiedliwość, która w końcu nadeszła dzięki człowiekowi, który miał odwagę zrobić to, co właściwe. Jednak teraz, gdy już wszystko jest w ruchu, czuję się jak ktoś, kto przez całe życie grał w grę z zawiązanymi oczami, a teraz wreszcie może zobaczyć planszę. Telefon na stoliku nocnym brzęczy. To wiadomość od mamy. Doktorze powiedział, że jest dobrze. Kiedy wracasz do domu? Patrzę na te słowa i czuję dziwne uczucie.
Mieszankę smutku i ulgi. Oni nadal nie wiedzą. Nadal żyją w swoim wyidealizowanym świecie, gdzie nic złego się nie stało, gdzie można wszystko zamieść pod dywan i udawać, że problem nie istnieje. Ale ten świat za kilka godzin przestanie istnieć. Nie odpisuję na wiadomość. Zamiast tego zamykam oczy i pozwalam sobie wyobrazić scenariusz, który niedługo się rozegra. Policjanci będą pukać do drzwi naszego domu około 8 wieczorem. Marcin będzie właśnie jadł kolację. Prawdopodobnie tę swoją ulubioną pastę z łososiem, którą mama robi mu każdego piątku. Usłyszy dzwonek i spojrzy na rodziców z lekkim zirytowaniem, bo nie lubił, gdy coś przeszkadza mu w jedzeniu. Tata otworzy drzwi i zobaczy policjantów. Przez pierwszą sekundę pomyśli, że to pomyłka, że przyszli pod zły adres. Ale gdy usłyszy imię Marcina, kolor zniknie mu z twarzy. Mama będzie stała w przedpokoju, trzymając się ściany, gdy oficer będzie czytał zarzuty. Usłyszy słowa pobicie, złamane żebra, przemoc domowa i będzie próbowała zrozumieć, jak to możliwe. Jak jego perfekcyjny syn mógł zrobić coś takiego. A Marcin? Marcin spróbuje zachować fasadę do końca. Będzie udawał zszokowanego, będzie mówił o nieporozumieniu, będzie tłumaczył, że to wszystko to pomyłka, ale w głębi duszy będzie wiedział, że to koniec. To koniec jego studiów medycznych. To koniec jego stypendium. To koniec jego statusu ulubieńca rodziny. To koniec wszystkiego, na czym zbudował swoją tożsamość. I będzie wiedział, że to wszystko przez mnie. Przez to, że w końcu przestałem być posłuszny. Przestałem milczeć. Przestałem go chronić. Ta myśl powinna mnie przerażać, ale zamiast tego czuję coś, czego nie czułem od lat. Poczucie sprawiedliwości. Po raz pierwszy w życiu konsekwencje jego działań spadną na niego samego, a nie na mnie. Pielęgniarka wchodzi do sali, żeby sprawdzić moje parametry życiowe. Uśmiecham się do niej, a ona uśmiecha się w odpowiedzi. Prawdopodobnie myśli, że cieszę się z tego, że moje żebra się zagoją, że ból minie. Nie wie, że cieszę się z czegoś zupełnie innego. Kiedy wychodzi, wracam do moich myśli. Do planowania tego, co będzie dalej. Bo chociaż sprawiedliwość w końcu nadeszła, to nie znaczy, że moja historia się kończy. To dopiero początek nowego rozdziału. Rozdziału, w którym nie jestem już ofiarą, ale kimś, kto ma kontrolę nad własnym życiem. Myślę o wszystkich razach, gdy Marcin mnie skrzywdził, a ja milczałem. O wszystkich razach, gdy rodzice stawali po jego stronie, a ja czułem się jak niewidoczny. O wszystkich razach, gdy musiałem przepraszać za rzeczy, których nie zrobiłem, żeby zachować pokój rodzinny. Te czasy się skończyły, ale nie skłamię. Część mnie czuje smutek. Smutek z powodu tego, jak bardzo moja rodzina mnie zawiodła. Smutek z powodu tego, że musiało dojść do takiej sytuacji, żeby w końcu zostałem wysłuchany. Gdyby któreś z moich rodziców choć raz stanęło po mojej stronie, Gdyby choć raz uwierzyło mi zamiast Marcinowi, może nie musiałoby dojść do tego momentu. Może moglibyśmy być normalną rodziną, gdzie każdy jest traktowany z szacunkiem, gdzie nikt nie jest bity ani zmuszany do milczenia. Ale oni wybrali inaczej. Wybrali chronić tego, który krzywdził, zamiast tego, który był krzywdzony. I teraz poniosą tego konsekwencje. Godzina 7. Za godzinę policjanci będą pukać do naszych drzwi. Za godzinę mój świat, nasz świat zmieni się na zawsze. Zastanawiam się, czy powinienem do nich zadzwonić, ostrzec ich, przygotować na to, co nadchodzi. Część mnie, ta starsza, bardziej współczująca część, mówi, że powinienem. Że to moi rodzice, niezależnie od wszystkiego. Że nie zasługują na to, żeby dowiedzieć się o wszystkim od policjantów. Ale inna część, ta młodsza, ta, która przez lata była ignorowana i skrzywdzona, mówi co innego. Mówi, że oni mieli szansę, że przez 3 dni mieli szansę zrobić to, co właściwe. Że przez lata mieli szansę stanąć po mojej stronie. I za każdym razem wybrali Marcina. Więc teraz to ja dokonuję wyboru. I wybieram siebie. Telefon znów brzęczy. Tym razem to wiadomość od Marcina. Słyszałem, że jesteś w szpitalu. Wszystko okej? Patrzę na te słowa i czuję, jak śmiech buduje się w mojej klatce piersiowej. Bolesny śmiech, który sprawia, że żebra bolą mnie jeszcze bardziej. On pyta, czy wszystko okej. On, który mnie skrzywdził, pyta o moje zdrowie. Ale w tej wiadomości jest coś jeszcze. Niepokój. Strach. On wie, że coś się może wydać. Wie, że jego wersja wydarzeń może nie wystarczyć, jeśli lekarze zaczną zadawać właściwe pytania. I ma rację. Nie wystarczyła. Odpowiadam krótko. Tak, wszystko będzie dobrze. To nie jest kłamstwo. Wszystko rzeczywiście będzie dobrze. Dla mnie. Po raz pierwszy od lat wszystko będzie dobrze. Godzina 7:30. Czuję, jak moje serce przyspiesza. Za pół godziny moja zemsta, nie, sprawiedliwość, stanie się rzeczywistością. Zastanawiam się, co Marcin powie, gdy policjanci go aresztują. Czy spróbuje obwiniać mnie? Czy powie, że to ja go sprowokowałem? Czy użyje tej samej taktyki, której używał przez lata? Przedstawi siebie jako ofiarę, a mnie jako agresora? Prawdopodobnie spróbuje. To jego sposób radzenia sobie z problemami. Zawsze był mistrzem manipulacji. Zawsze potrafił przekręcić sytuację tak, żeby wyjść z niej obronną ręką. Ale tym razem ma przeciwko sobie coś więcej niż tylko moje słowo. Ma przeciwko sobie dokumentację medyczną, zdjęcia, opinię eksperta. Ma przeciwko sobie człowieka, który złożył przysięgę, że zawsze będzie mówił prawdę. Doktora Kowalskiego. Myślę o tym mężczyźnie, o jego spokojnym, zdecydowanym spojrzeniu, O tym, jak pewnie powiedział, że zgłosi sprawę na policję. Nie wahał się ani przez chwilę. Nie zastanawiał się nad konsekwencjami dla mojej rodziny. Nad tym, jak jego decyzja wpłynie na nasze życie. Zrobił po prostu to, co było właściwe. I tym jednym gestem dał mi coś, czego nie miałem od lat – sprawiedliwość. Będę mu za to wdzięczny do końca życia. Godzina 20. 10 minut do końca starego świata i początku nowego. Zamykam oczy i po raz ostatni wyobrażam sobie scenę, która za chwilę się rozegra. Tym razem skupiam się na szczegółach. Policjanci będą mieli dokumenty. Nakaz aresztowania, protokoły, całą papierową ścieżkę, która prowadzi od gabinetu doktora Kowalskiego do naszych drzwi. Będą profesjonalni, ale stanowczy. Nie będą słuchali tłumaczeń ani próśb. Mama będzie płakała. Będzie próbowała negocjować, tłumaczyć, że to wszystko to nieporozumienie. Będzie mówiła o tym, że Marcin jest dobrym chłopcem, że nigdy nie zrobiłby krzywdy Musze, że musi być jakaś pomyłka. Ale policjanci będą mieli dokumentację medyczną. Będą mieli zdjęcia moich żeber, opis obrażeń, opinię lekarza. Będą mieli dowody, których nie da się zanegować ani wyjaśnić. Tata będzie próbował być praktyczny. Będzie pytał o procedury, o to, co będzie dalej, o możliwość wpłacenia kaucji. Będzie próbował ratować sytuację tak, jak zawsze to robił. Poprzez działanie, rozwiązywanie problemów, znajdowanie wyjść. Ale tym razem nie będzie wyjścia. Tym razem będzie musiał zmierzyć się z prawdą o swoim synu. A Marcin? Marcin będzie przechodzić przez wszystkie fazy. Najpierw zaprzeczenie, potem gniew, potem próby negocjacji. Będzie mówił, że to był wypadek, że mnie nie chciał skrzywdzić, że wszystko się wyolbrzymiło. Ale na końcu, gdy założą mu kajdanki, w jego oczach pojawi się coś, czego nigdy tam nie widziałem. Strach. Prawdziwy, czysty strach przed konsekwencjami swoich działań. I w tym momencie zrozumie, że przez całe życie żył w bańce, w której jego czyny nie miały następstw. W której zawsze ktoś go chronił, usprawiedliwiał, ratował. Ale ta bańka właśnie pękła. Godzina 8. Telefon dzwoni. To mama. Przez moment waham się, czy odbierać. Ale ciekawość wygrywa. Słyszę jej głos, zdyszany, przerażony, pełen paniki. Mówi, że policja przyszła do domu, że aresztowali Marcina. Że mówią coś o pobiciu, o złamanych żebrach, o tym, że to ja ich powiadomiłem. Mówi, że nie rozumie, jak mogłem to zrobić. Że zniszczyłem życie swojemu bratu. Że zniszczyłem naszą rodzinę. Słucham jej słów i czuję coś dziwnego. Niezadowolenie, nie triumf, ale spokój. Po raz pierwszy od lat czuję się spokojny. Mówię jej prawdę. Mówię o tym, że Marcin mnie skrzywdził, że kłamał o wypadku, że wy kazaliście mi milczeć. Mówię o tym, że doktor Kowalski zrobił to, co powinien zrobić. Zgłosił przemoc. Mama płacze. Mówi, że mogliśmy to załatwić w rodzinie, że nie trzeba było wciągać policji, że Marcin nie chciał mnie skrzywdzić, że to był wypadek. Ale ja już nie słucham jej tłumaczeń. Słyszałem je tysiące razy. Zawsze ta sama melodia. Marcin nie chciał, to był wypadek, mogliśmy to załatwić inaczej. Tym razem mówię jej coś, czego nigdy wcześniej nie powiedziałem. Mówię, że już nigdy nie będę milczał, gdy ktoś mnie krzywdzi.
Że już nigdy nie będę chronił kogoś, kto mnie skrzywdził tylko dlatego, że to rodzina. Mówię jej, że kocham ją i tatę, ale że tym razem wybrałem siebie. I że to był właściwy wybór. Po drugiej stronie słuchawki słychać tylko płacz. Rozłączam się i odkładam telefon. Wiem, że to nie koniec rozmów, nie koniec oskarżeń, nie koniec prób przekonania mnie, że zrobiłem źle. Ale wiem też, że tym razem mam rację. I że mam dowody, które to potwierdzają. Leżę w szpitalnym łóżku, słuchając ciszy, która nastąpiła po burzy. Po raz pierwszy od lat czuję się bezpieczny. Po raz pierwszy od lat nikt mnie nie zmusza do milczenia. Ale żeby być szczerym, to nie jest ta zemsta, o której marzyłem w ciemne noce, gdy ból po kolejnym ataku Marcina nie pozwalał mi spać. To nie jest ta słodka, doskonale zaplanowana zemsta, którą układałem w głowie, gdy wyobrażałem sobie, jak pewnego dnia mu odpłacę. To coś lepszego. To sprawiedliwość. Bo prawdziwa zemsta wymagałaby ode mnie stania się kimś takim jak Marcin. Kimś, kto świadomie krzywdzi innych, kto planuje ból, kto cieszy się z cudzego cierpienia. A ja nie chcę być taki jak on. Nigdy nie chciałem. To, co się stało, stało się dzięki dobrej woli innego człowieka. Dzięki komuś, kto zrobił to, co właściwe, niezależnie od konsekwencji. Dzięki komuś, kto miał odwagę stanąć po stronie prawdy. Doktor Kowalski nie wiedział o mojej rodzinnej sytuacji. Nie planował zniszczenia Marcinowi kariery, nie myślał o zemście. Zrobił po prostu to, co nakazywało mu sumienie i prawo. I tym samym dał mi coś więcej niż zemsta. Dał mi sprawiedliwość i godność. Następnego dnia rano budzę się z uczuciem, jakbym się obudził w innym świecie. Żebra nadal bolą, ale to inny ból. Ból, który ma sens. Ból, który jest uznany i udokumentowany. Ból, za który ktoś poniesie konsekwencje. Pielęgniarka przynosi mi śniadanie i mówi, że prawdopodobnie dziś będę mógł wyjść ze szpitala. Żebra się goją dobrze, nie ma komplikacji. Za kilka tygodni będę zupełnie zdrowy. Fizycznie, psychicznie zajmie mi to dłużej. Lata milczenia, lata bycia ignorowanym, lata czucia się mniej ważnym niż mój brat. To wszystko nie zniknie z dnia na dzień. Ale mam teraz coś, czego nie miałem wcześniej. Mam świadomość, że jestem wart ochrony. Że moje bezpieczeństwo i godność mają znaczenie. Że nie muszę cierpieć w milczeniu, żeby zachować pokój rodzinny. Po południu przychodzi do mnie policjant. Młoda kobieta o łagodnym, ale profesjonalnym spojrzeniu. Chce zapisać moją wersję wydarzeń. Chce, żebym opisał, co się stało 3 dni temu. Opowiadam jej wszystko. O kłótni, o pchnięciu, o upadku, o trzasku łamiących się żeber. Opowiadam o rozmowie rodziców, którą podsłuchałem, o tym, że kazali mi kłamać. Ona słucha, notuje, zadaje pytania. Nie osądza, nie komentuje, nie próbuje tłumaczyć zachowania mojej rodziny. Po prostu robi swoją robotę. Zbiera fakty, dokumentuje przestępstwo, dba o to, żeby sprawiedliwość miała swój bieg. Gdy kończy, mówi mi, że sprawa będzie skierowana do prokuratury, że prawdopodobnie będę musiał zeznawać w sądzie, że może to być trudne, ale że mam prawo do ochrony i sprawiedliwości. Po jej wyjściu siedzę w ciszy, myśląc o tym, co będzie dalej. Wiem, że wrócę do domu.
Tego samego domu, w którym mieszkam z rodzicami, którzy wybrali chronić mojego brata zamiast mnie. Wiem, że będzie trudno, że będą próbowali mnie przekonać, że zrobiłem źle, że zniszczyłem rodzinę. Ale wiem też, że już nigdy nie będę tym samym człowiekiem, którym byłem tydzień temu. Już nigdy nie będę kimś, kto milczy w obliczu krzywdy, kto godzi się na bycie traktowanym gorzej niż inni, kto sacrifices własną godność dla czyjegoś spokoju. Zmiana, która się we mnie dokonała, jest nieodwracalna. Wieczorem przychodzi tata. Wygląda, jakby postarzał się o 10 lat w ciągu jednego dnia. Siada obok mojego łóżka i przez długi czas milczy. W końcu mówi, że nie wie, co powiedzieć, że nie rozumie, jak doszło do takiej sytuacji, że kocha mnie i Marcina jednakowo, że chciał tylko chronić rodzinę. Patrzę na niego i widzę człowieka, który przez całe życie próbował utrzymać pozory normalności. Próbował udawać, że problemy nie istnieją, jeśli się o nich nie mówi. Widzę człowieka, który myślał, że miłość oznacza chronienie jednego dziecka kosztem drugiego. Mówię mu, że rozumiem, że chciał chronić Marcina, ale pytam go, dlaczego nie chciał chronić mnie. Pytam go, dlaczego jego pierwszą reakcją na moje skrzywdzenie było kazanie mi milczenia zamiast zapewnienie mi bezpieczeństwa. Tata płacze. Pierwszy raz w życiu widzę, jak płacze. Mówi, że nie pomyślał, że zareagował instynktownie, że chciał uniknąć skandalu, że nie zdawał sobie sprawy, jak bardzo mnie skrzywdził. To nie jest przeproszenie, którego potrzebuję, ale to początek. To pierwszy krok w kierunku prawdy, pierwszy moment, gdy ktoś z mojej rodziny przyznaje, że zrobił źle. Nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy mogli odbudować naszą relację. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę mógł im zaufać w taki sposób, jak zaufał dziecko rodzicom. Ale wiem, że mam teraz wybór. Mogę wybrać, jak chcę żyć, z kim chcę być, komu chcę zaufać. I to jest więcej, niż miałem kiedykolwiek wcześniej. Po wyjściu ojca leżę w ciemności, myśląc o Marcinie. Gdzie teraz jest, co czuje, czy w końcu rozumie, co zrobił. Nie czuję dla niego nienawiści. To mnie zaskakuje. Spodziewałem się, że będę czuł triumf, satysfakcję z jego upadku, radość z jego cierpienia. Ale nie czuję nic z tych rzeczy. Czuję smutek. Smutek z powodu tego, kim się stał. Smutek z powodu tego, że moja rodzina musiała się rozpaść, żeby prawda wyszła na jaw. Czuję też ulgę. Po raz pierwszy od lat nie muszę się martwić o to, co Marcin może mi zrobić. Po raz pierwszy od lat mogę spać spokojnie, wiedząc, że nikt mnie nie skrzywdzi i nie zmusi do milczenia. Ta ulga jest warta wszystkich trudności, które nadejdą. 2 tygodnie później siedzę w sali sądowej, składając zeznania. Opisuję to, co się stało, odpowiadam na pytania prokuratorów i adwokatów. Patrzę w oczy Marcina po raz pierwszy od tamtego dnia. Wygląda inaczej, młodziej, bardziej krucho, jakby ciężar tego, co zrobił, w końcu na niego spadł. Nie próbuje ze mną nawiązać kontaktu wzrokowego. Siedzi pochylony, patrzy w podłogę, czasami szepce coś do swojego adwokata. Gdy kończę zeznania, czuję się opustoszony, ale także wolny.
Powiedziałem prawdę oficjalnie, publicznie, pod przysięgą. Nikt już nigdy nie będzie mógł powiedzieć, że kłamię, że wyolbrzymiam, że prowokuję. Wyrok pada miesiąc później. Marcin zostaje skazany na rok więzienia w zawieszeniu i obowiązek podjęcia terapii. Musi też zapłacić koszty mojego leczenia i zadośćuczynienie. To nie jest surowa kara. Wiem, że mógł dostać więcej. Ale to wystarczy. To oficjalne uznanie tego, co mi zrobił. To potwierdzenie, że jego zachowanie było przestępstwem, niezależnie od tego, co mówi moja rodzina. Najważniejsze jednak jest to, że ma zakaz kontaktowania się ze mną. Przez 2 lata nie może się do mnie zbliżyć. Nie może mnie kontaktować, nie może być w miejscach, gdzie jestem. Po raz pierwszy w życiu mam gwarancję bezpieczeństwa. Po ogłoszeniu wyroku wychodzę z sądu z uczuciem, jakbym zamknął jeden rozdział życia i otworzył nowy. Rodzice czekają na mnie na korytarzu. Wyglądają na zmęczonych, starszych, jakby te kilka miesięcy zestarzało ich o lata. Mama próbuje mnie przytulić, ale jej gest jest niepewny, jakby nie wiedziała, czy ma do tego prawo. Tata stoi z boku, nie wiadomo, co ze sobą zrobić. Nie wiem, jak będą wyglądać nasze relacje. Wiem, że już nigdy nie będą takie same. Ale wiem też, że mam teraz coś, czego nie miałem wcześniej. Szacunek do siebie samego. 6 miesięcy później przeprowadzam się do własnego mieszkania. Nie dlatego, że muszę, ale dlatego, że chcę. Chcę zacząć życie od nowa, w miejscu, gdzie nikt nie będzie mnie oceniać przez pryzmat tego, co się stało w mojej rodzinie. Chcę być kimś więcej niż ofiarą przemocy domowej. Chcę być kimś więcej niż bratem przestępcy. Chcę być po prostu sobą. W nowym mieszkaniu wieszam na ścianie zdjęcie. To zdjęcie doktora Kowalskiego, które wyciąłem z gazety, gdy pisano o jego kampanii przeciwko przemocy domowej. To mój sposób na przypomnienie sobie o tym, że są na świecie ludzie, którzy robią to, co właściwe, niezależnie od konsekwencji. Ludzie, którzy nie pozwalają, żeby krzywda działa się w milczeniu. Ludzie, którzy dają innym drugą szansę na życie. Czasami myślę o tym, co by się stało, gdyby doktor Kowalski zdecydował inaczej. Gdyby uwierzył w moją historyjkę o wypadku z rowerem, gdyby nie zgłosił sprawy, gdyby pozwolił mi wrócić do domu z kłamstwem na ustach, prawdopodobnie nic by się nie zmieniło. Marcin dalej by mnie krzywdził. Rodzice dalej by udawali, że nic się nie dzieje, a ja dalej milczałbym i cierpał. Ale on podjął inną decyzję i tym samym zmienił nie tylko moje życie, ale życie całej mojej rodziny. To nie była zemsta. To była sprawiedliwość. I czasami sprawiedliwość jest o wiele potężniejsza niż zemsta. Dziś, rok po tamtych wydarzeniach, budzę się każdego ranka w swoim własnym łóżku, w swoim własnym mieszkaniu, z poczuciem, że moje życie należy do mnie. Nikt nie może mnie skrzywdzić bezkarnie. Nikt nie może zmusić mnie do milczenia. To najlepsza zemsta, jaką mogłem sobie wymarzyć. Życie według własnych zasad, bez strachu, bez kłamstw, bez udawania. Życie w prawdzie. A prawda, jak się okazuje, naprawdę czyni wolnym.